Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. W kolejnym odcinku zagramy w Fallout 3 i tym razem, moi drodzy, zajmiemy się, wiecie którym zadaniem? Mianowicie nagrody Nowego Vegas, ten quest poboczny. Zabij Toma Quingleya i zabierz jego palec. I Tom Quigley znajduje się tutaj. My jesteśmy stosunkowo niedaleko, więc doszedłem do wniosku, że możemy się tam w sumie przejść. Skoro zbliżyliśmy się już do Nowego Vegas, zatem cóż szkodzi nam się przespacerować, odstrzelić gościowi łepek. Łapce mamy ten nasz, kurde, jednak ten kombinezon kosmiczny wygląda kretyńsko. Więc ubierzmy sobie pancerz metalowy może. Od razu lepiej, chociaż hełm wygląda idiotycznie teraz z kolei. O. Od razu lepiej. Co prawda mam niższą ochronę teraz, ale nie liczy to, ale nie liczy ochrona i to, że moja postać wygląda zajebiście, prawda? Kurde, bo wygląd tego skafandra kosmicznego to jest tak był kretyński. Czy ja mam szansę wykonać krytyka z zaskoczenia na którymś z tych? To ja ledwo ich widzę na horyzoncie. <laughs> Ha! Krytyk z zaskoczenia na bestii! La bestia! Został krytyczny strzał w głupi ryj, La bestia. Bum. Bum. Druga bestia. Sniper mode activated. Bum. Trzy bestie zabiły i ona miała Thompsona, zatem warto tam przejść po tego Thompsona. Ale fakt, że zabiłem ich trzech i to od razu tak sprawnie, dowodzi, że jest skill. Jest skill. To jest dobra rozgrzewka przed zamordowaniem tego kolesia, którego miałem zlecenie. O, Thompson M1A1 i... Czyli weź, bo oni mają Thompson, nie wiedzieć czemu. A tak nawiasem mówiąc, przydaj się na coś.
You're making me carry the heavy stuff, aren't you?
Tak, będziesz nosiła ciężkie rzeczy, więc... Łyżko widelec masz? Po co ci to, kobieto? Dobra. Masz granaty M, masz granaty odłamkowe. Masz karabin myśliwski.
Masz miny EM. Masz też zdobioną laskę. Lasko, masz zdobioną laskę. Weź sobie hełm skafander kosmicznego, weź sobie kombinezon kosmiczny, weź sobie pancerz bandyty sadysty i wyjście. Ja jeszcze mam coś ciężkiego. Trochę mam tych różnych rzeczy. Od razu się przebrała. To jak jej tylko dodałem. Kolejny Thompson, kolejny pancerz bandyty, naboje, papierosów już w sumie nie muszę brać, bo i tak mam masę hajsu. O, kowbojski wielostrzałowy, to się przyda. Od razu recykling tych pancerzy, recykling Thompsonów. Za te Thompsony będziemy mieli masę hajsu potem. Przeładujmy sobie nasz karabin plazmowy, notabene po tej imprezie całej chyba trzeba będzie go lekko naprawić. Ale okej, na tych bestiach farmi się dobrze zarówno pozytywną karmę, jak i doświadczenie i sprzęt sporo wart. Czyli innymi słowy kilka rundek. Stań w jednym miejscu, dziecinko, stań w jednym miejscu. Ja cię obserwuję. I see you. I o, dokładnie o takie coś mi chodziło. Bum. 30 expów.
Hey! For the Brotherhood!
Bum. O, karabin laserowy, fajnie. Więc od razu recykling, recykling, recykling. Recykling być musi. A znaczy jako, że nasi towarzysze mają chyba... Mogą przenosić bardzo dużo rzeczy, to możemy używać naszych towarzyszy jako tak zwanych koni pociągowych. Już żeby nie musieć latać do handlarza jak na sraczkę. Strzelba z dźwignią. Wiem chyba, co to jest.
Strzelba z dźwignią to jest coś, na czym można zarobić. Niedługo mam naprawiony kolejny pancerz bandyty, a tam jest ich, zdaje się, całkiem dużo, więc zaczajmy się tutaj, za tą osłoną, przejdźmy tu. I ciebie mam na mówce. Albo tam na górze mam gościa na mówce. Steady, wstrzymanie oddechu. Kucki. Bum! I jeden został zdjęty błyskawicznie, rozpiździły go na plazmę. I chyba się lekko zorientowali. I zdjąłem drugiego, zanim zdołali cokolwiek zrobić. Okej, tam jest jeszcze jeden, w dalszej odległości. A, wbijacz Nelfion się nazywa. Więc biegnij, panie wbijaczu. Opłaca mi się teraz wac chyba. Dwukrotnie. Raz go z wacca trafiłem. Ktoś tam chyba ma granatnik, więc...
You got a bigger gun I can borrow?
O, tytuł? Dzień dobry. Oj, chyba go bym rozpiździł, a miałem jego głowę mieć, więc... Zniszczona głowa wbijacza Nelfi, no niestety. Kij golfowy Nelfiego, to będziemy mogli sprzedać. Psycho weźmiemy, odlot weźmiemy. Bo za kij golfowy Nelfiego będziemy mogli sporo zarobić. A niedługo trafimy do takiego jednego obozu, w którym będziemy mogli sporo zarobić na sprzedaży różnych fantów. Kolejny krytyk zaskoczenia.
Spare some ammo?
I karmę dla każdego z nich dostajemy. Ciekawe jestem, czy w pewnym momencie kto ciska tymi granatami. Dałem ci kurde granaty kobieto, a ty mi je zużywa. Miały być na sprzedaż. O mój Boże. Dać babie granat! Dać babie granat, tak się to kończy.
Ooh, got something good for me? Is it a dress?
Nie, nie sukienkę. Mam dla ciebie pancerz bandyty. Sadysty w dodatku. Będziesz mogła użyć do niegrzecznych zabaw. Pancerz bandyty sadysty. Dobra, kolejny Thompson M1A1. Pancerz bandyty sapera. Może być. O, od razu mamy za duże obciążenie. Nadszedł czas recyklingować ekwipunek. Karabin laserowy sobie naprawiamy. I Thompsonika sobie też naprawiamy. Będziemy mieli dwa wartościowe Thompsony, aczkolwiek Thompsonów niezbyt opłaca mi się używać, moi drodzy, ponieważ... Czy ja idę na kuckach? Nie, ja nie idę na kuckach, na szczęście, bo myślałem. Przeładujmy sobie broń. I nasza ofiara jest mniej więcej gdzieś tutaj. I tutaj znowu grupa przeciwników. Okej, to jeden z tych przeciwników to jest chyba ten kojot. Pies strażnicy bestii. Jesteśmy mistrzem blasteru, moi drodzy. Jednego przeciwnika zdjęliśmy, zanim w ogóle zdołali cokolwiek zrobić. Przejdźmy tutaj, nawet taki styl gry mi się podoba. Jak kocki, kocki asasyn. Aha. Dostrzegli nas. Jeden ginie z Watsa. Czemu rzucasz granatami EM, kobieto? To jest bezcenna rzecz. Ach, dać babie granat. Strzały w korpus tym razem. Poprosimy. Dobra, Violet akurat miała całą głowę, na szczęście. Bo jej głowa ma dla mnie sporą wartość, nie tylko sentymentalną. To do 75 sobie podnieśmy. A to do 65. I co ja bym tu chciał?
To mi się przyda w dłuższym okresie. Dlaczego? Bo będziemy z niektórymi z tych grup walczyć. Walcz z władzą. Poza tym też wpisuje mi się dość dobrze w styl mojej postaci. Mam tu jakieś... Nie stimpaki, tylko jakieś te rzeczy do picia. Nie, mam tylko stimpaki. Ale mam ich na tyle dużo, że nie muszę żałować stimpaków. Przeładuj. Violet, miałaś karabin myśliwski, moja droga Violet. Miałaś naboje, miałaś głowę Violet, za którą dostajemy doświadczenie. Łuski też sobie wezmę, bo nic nie ważą. I, moi drodzy, uzbrojenie, karabin myśliwski sobie naprawimy. Web był nieco lepszy, bo i tak go będę chciał sprzedać. Szkoda, bo jak grałem w Fallouta bazując na zwykłej broni, nie broni energetycznej, to była to jedna z moich ulubionych broni. Dwa super stimpaki, czyli już się opłacało tutaj przyjść. Pomimo, że to tylko przystanek na naszej drodze. Wodę miałaś, czy ładnie tutaj kobietą urządziłaś. Tam mniej więcej jest ten snajper. Tylko czy ja go będę w stanie zabić? Nie wiem, w każdym razie zrobimy sobie save'a. I teraz kucki od skały do skały, bo słyszałem, że to był snajper, więc on może mieć tam gdzieś na górze gniazdo snajperskie i jakby to powiedzieć, taki chuj, nie będę w stanie go zabić. Ale za to sam zginę. Jacyś przeciwnicy. Aha, czyli tam jest gdzie ten ogień. I powiecie, że... Aha, czyli on został napadnięty już przez stado gekonów. Okej, jest. Zdjęty. Ale się stoczył. I o mój Boże, co on ma za broń?
Czy wiecie, ile ja na tym zarobię? Na tych zleceniach, ale jak miał taką broń, to był bardzo niebezpieczny. Ogniwa fuzyjne. I jakiś zapis mi się pojawił. Wpis w tym, w dzienniku. Więc od razu sprawdźmy sobie. Tutaj jest projekt modulowania materii, to już znamy. To znamy, a to. Modi, ty stara jebano Al-Hazred przemawia. Aha, czyli gość miał naprawdę coś nie po kolei z głową. Dobra. Nim zakończymy ten quest, to ja bym chciał odblokować sobie Camp McCarran. Czyli jeszcze przejdziemy się do Camp McCarran, ale nie będziemy do niego wchodzić, tylko odblokujemy sobie to jako miejsce. A następnie skoczymy po nagrodę za wykonanie zadania. Było łatwiej niż myślałem, ponieważ on miał te całe te i stado gekonów na głowie. Ty, patrz, jak kurde śmiesznie noga gekona majda w teksturze. Widzicie? Zabawne. W każdym razie przejdziemy się teraz na spokojnie do Camp McCarran. Następnie się wrócimy. Następnie... Oho, kolejna grupka tych. Oho, ktoś wpadł w szał w tamtym miejscu. Oho, czy jednocześnie chyba sobie przy okazji wykonamy taki jeden quest Camp McCarran, tych przywódców bestii. Dobrze, bo Kuk to też jest bo to Kuk też jest jednym przywódcą bestii. Znaczy Kuk to ogólnie koleś z tym. Jesteśmy na otwartym terenie, to niezbyt miłe. Dobra, krytyk na bestii.
Od razu podejdźmy. Tutaj co miała ta bestia? Karabin myśliwski. Bardzo dobrze. I od razu w warunkach bojowych zrobimy sobie recykling wyposażenia. A karabin Fergusona? Co to jest za broń? Ja będę musiał to sprzedać. Bo nie mam do tego amunicji.
Spare some ammo? Might as well be throwing rocks.
To i tak twoją podstawową bronią jest ta rękawica, z którą sobie świetnie radzisz, kobieto, więc o co ci chodzi? Miotacz ognia ci dam.
Ooh, got something good for me?
Kobieta, ale nie dam ci do niego amunicji, bo zużyłabyś w głupi sposób. A ja chcę to sprzedać. Kuk, kuk. Pancerz metalowy miałeś praktycznie... O, podpalacz. Czyli kolejny rodzaj miotacza ognia. Głowa kuka, kapsle, menaty, podpalacz. I naprawiamy sobie pancerz metalowy. Wreszcie mamy porządny, zapewniający praktycznie pełną ochronę pancerz metalowy ciężki. Wydaje mi to prawda -1 do zwinności, ale i tak jest w miarę fajny. Dobra, czyli tutaj de facto mamy praktycznie wszystko zebrane. A tak nawiasem mówiąc, trawka z bestii kuka weźmiemy sobie. Nawiasem mówiąc, papryczka japanero to jest jedno z bardziej pojebanych gówien, jeżeli chodzi o jedzenie. Jadłem to kiedyś i wypala gardło niemalże. Czyżby jeszcze kilka La Bestii zabłąkanych, ale dobrze wykonaliśmy ten quest. No ten, później trepniemy się do Camp McCarran, posprzedajemy fanty i będziemy mieli mnóstwo hajsu, który będziemy mogli sobie przeznaczyć na przykład na lepszy pancerz.
Teraz to ja się stałem główną siłą bojową w tym oddziale, a wiecie dlaczego? Się stałem główną siłą bojową w tym naszym oddziale. Dobra, dostaliśmy na drogę kolejny pancerz bandyty.
Does jumping at them with my fists count as ranged? Fine. Yes! Finally! Everything is coming up Veronica. Ooh, got something good for me? <gasps> Is it a dress?
Nie, to nie jest sukienka, moja droga, to jest kolejny pancerz bandyty, tym razem sapera. O, karabin laserowy, fajnie, będzie do recyklingu wyposażenia. Uzbrojenie, oczywiście recyklingujemy sobie karabiny laserowe. Mamy już praktycznie prawie w pełni, aczkolwiek ten jest też chyba na ogniwa termojądrowe, karabin laserowy. Tam jest kolejna grupka bestii. Ale zbliżamy się coraz bardziej do Camp McCarran. A odblokowanie tego punktu jako możliwości szybkiej podróży. Okej, za trzecim razem go trafiłem. Coś, gorsza forma. Gorszą formę mam dzisiaj. Dobra. Zyskaliśmy karmę na kolejny frajerze, karmę, XP, ogólnie wszystko. I ty miałeś karawan shotguna, który też sobie wezmę. Bo mogę. Bo mogę i bo to później sprzedam sprzęt. Bo po prostu chcę na was zarobić masę hajsu. I tam właśnie widzimy na horyzoncie Camp McCarran. Nie zbaczamy w bok, podchodzimy, odblokowujemy, a następnie teleportujemy się po nagrodę i wracamy do Camp McCarran sprzedać fanty. Z tobą można pogadać? Ty jesteś kim? Żołnierz RNK, czyli randomowy trep, który mi nie powie nic ciekawego. Motel R El Rey mamy odblokowany i za momencie będziemy mieli Camp McCarran. W każdym razie bandyci nie żyją, powinniśmy dostać za nich nagrodę, spoko. Camp McCarran odkryty, więc teraz można dane, mapa świata, można się tu wrócić. Drive in California Sunset i odebrać nagrodę za tego. I przy okazji wziąć następne zlecenie i zobaczyć, gdzie możemy je wykonać.
I co tam taka duża grupa przeciwników jest? Aż się kurde lękam, że jest to coś groźnego. No to tylko biedne dzikie gule. Ale dostał w ryj! Pan gul. Notabene nic nie widzę. Wy też pewnie nic nie widzicie, ale to jest kawałeczek, więc nie opłaca mi się kurde czekać, aż nastanie dzień. Zwłaszcza, że ta chatynka już majaczy na horyzoncie. Ale po zmodowaniu noc w Falloutie staje się naprawdę ciemna.
Have you killed Quigley yet?
Jep.
I'll take that finger. Here's your reward.
Tylko 250 kapsli?
There's plenty of bounties left, so come back when you're ready to put in more work.
Dawaj następny quest. A ty co? Ej, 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 panie!
You ready for the next bounty, kid?
Jep.
Last week a caravan was waylaid north of town, but it's still a mystery who was behind the attack. One of the guards survived with a leg injury, but by all accounts he's a drunken ass. His name is Chesty, and he spends his days over at the bar at Boulder City. Find this guy and try to figure out what happened. Our client is offering 500 caps for the apprehension or termination of the attacker, provided we get definitive proof. Good luck.
Spoko, może być. A co tam jest takiego, że wy dostajecie takiego szału? Z powodu gula? Seriously? Gula, który teraz jest kupką szlamu? Spoko, zawsze mogę się na szybkiej podróży przenieść do Camp McCarran, więc teraz się trepnę do Boulder City. Do Burdel City. Jest to dość daleko, więc myślę, że noc się może skończy nawet. Nie, nie skończyła się, trudno. W takim razie zapiszemy sobie grę w tym momencie i do zobaczenia, cześć, trzymajcie się.